Cześć siemanko moi drodzy, z tej strony Malberio, a dzisiaj wasze wyczekiwane wyniki konkursu na 3 rary. Słuchajcie, męczyliście mnie na streamach, na dzisiejszym streamie mnie męczyliście, ja grałem sobie w Wiedźmina, kiedy wyniki konkursu macie teraz. Więc moi drodzy, ogólnie kto jest nowy z Taerna, wbije teraz na tego live'a, chciałem powiedzieć, na ten odcinek z wyników. Zostawcie lajka, strzelcie subika, bo moi drodzy, to nie jest jedyny konkurs, który będę jeszcze organizował, więc zasady znacie widzowie, trzeba mieć subika, trzeba strzelić łapeczkę i trzeba strzelić komentarz ze swoim nickiem w Taernie. Trzecie miejsce Rar dla Peta. Nie pamiętam jaki tam dokładnie był, ale jakiś słaby. Pierwsze miejsce Xeno, a drugie miejsce East Hirm, czyli niebieska taka tarcza. W sumie rarki spoko, zawsze coś na eski będzie. Xeno to akurat nie wiem czy na eski będzie, czy Xentor, sorry. Nie wiem czy na eski będzie, ale dobra, zobaczymy. A więc pierwszy, nie pierwszą osobą, tylko trzecią osobą, jak coś zaczynamy od trzeciego miejsca, czyli od Rara dla Peta. A więc Rar dla Peta, moi drodzy, wygrywa. Aha, nikt nie wygrywa. Dobra, trzeba załadować pierwsze komentarze, widzowie. Czyli ładujemy pierwsze komentarze i teraz Rar dla Peta, moi drodzy, wygrywa Druid Morna. Dobra, spoko, Druidzie, wygrałeś właśnie Rar dla Peta. Także pokczap dla ciebie. I losujemy teraz drugą osobę, automatycznie ten komentarz druida jest usuwany. Losujemy teraz drugą osobę, czyli to będzie niebieska tarcza, czyli Isthirm bodajże. Losujemy, kto jest zwycięzcą. No, Kizowince, pierwszy raz go widzę tutaj na kanale chyba bodajże. A więc pokczam dla niego, widzowie. I teraz najważniejsza nagroda jaka jest, przypominam jeszcze, żebyście strzelili łapeczkę, bo to nie jest jedyny konkurs oraz subika na kanale. A więc ogólnym zwycięzcą w całym turnieju, którym wygra Xentor, zostaje Pro Gaming, twoja szpila, widzowie. Gratulacje dla niego. Mamy jego nazwę, mamy wszystko, także napiszemy dla tych trzech osób na pocztę, kto wygrywa. A ja przypominam, żebyście strzelili lajka, zostawili suba na komentarze. Pozdrawiam was serdecznie i do następnego konkursu lub live'a lub odcinka. Pozdro!